Przede wszystkim wstrzymaliśmy zajęcia dla szkoły. W tej chwili uaktywniliśmy szkolenie online. Robimy coś w rodzaju indywidualnego programu nauczania, że niektóre rzeczy z drugiego semestru łączymy z późniejszą nauką, tak żeby ludzie mogli jechać na praktykę. No aktualnie nie możemy zajęć praktycznych w szkole realizować. To jest jedna sprawa. Druga rzecz, wstrzymaliśmy na pewien czas szkolenie marynarzy, osób już pływających. W tej chwili uruchomiliśmy również szkolenie online. Zaczynamy wydawać certyfikaty kursów, które my prowadziliśmy jako szkoła. Natomiast certyfikaty wydawane przez Urząd Morski w tej chwili są wstrzymane. Czekamy na rozwiązania, które nam podeśle ministerstwo. Zdecydowanie zmalała ilość kursów w tej chwili realizowanych, ale to wynika ze stoperów, które zostały jak gdyby odgórnie wprowadzone. Ludzie nie mogą się przemieszczać, poruszać. Wielu marynarzy w tej chwili przebywa na kwarantannie, więc siłą rzeczy zostało to wstrzymane. To, co możemy, realizujemy online. Jedno jest pewne, że świat nie będzie bez shippingu istniał. Statki nie staną. Tak jak wspomniałem przed chwilą, ten shipping jest krwioobiegiem całego biznesu, całego przemysłu. Stateczki są tymi drobinkami, które rozwożą i użyźniają ten przemysł, więc to będzie się działo. Na pewno w tempie zwolnionym. Na pewno ludzie wymyślą jakieś inne, alternatywne sposoby działania tego shippingu, ale on nie zaniknie.